Cześć, już trochę mówiłam o właściwościach Saturna w rybach w filmie o horoskopie na 2024 rok. Teraz trochę dopowiem z innej strony. To czas, kiedy sen staje się rzeczywistością, a rzeczywistość iluzją. Z dobrej strony, jeśli chodzi pod kątem tranzytów Saturna przez domy, można skorzystać z tej energii na zasadzie elastycznego wpasowania obowiązków czy pracy pod swój grafik, nie nakładanie na siebie jakichś sztywnych zasad, z których potem nie możemy się wywiązać, czy też po prostu wprowadzenie rutyny, która jest dopasowana do naszych możliwości i czasu, jaki możemy temu poświęcić. Ze złej strony Saturn w rybach to przesuwanie granic, naginanie regulaminów, może skutkować niejasnością, jeśli chodzi o zasady. Stabilność jest jak stabilność na statku. Może mniej lub bardziej bujać tą konstrukcją. Zależy, na jakie wody wypływacie i jak skonstruowany jest wasz statek. Saturn to też naturalny władca rządów i wysokich stanowisk. Podczas tegorocznych wyborów znajdował się w zerowym stopniu ryb w retrogradacji i na początku listopada z niej wyszedł, po czym zaczął nabierać prędkości. To tutaj Saturn to nowa władza, a według mnie ryby to jest domena poprzedniej władzy, czyli PiSu. I teraz nowa władza porusza się po lodowisku i mgle wytworzonej przez poprzedni rząd w Polsce. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Spojrzałam bardzo pobieżnie na horoskopy Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego, bo inaczej nie patrzę na horoskopy, jak nie mam pewnej godziny urodzenia. I tak jak mówiłam w filmie o horoskopie na 2024 rok, 30 czerwca Saturn zatrzyma się, po czym wejdzie w retrogradację w 19 stopniu ryb i to będzie bardzo wrażliwy punkt. W tym czasie Donaldowi Tuskowi zrobi sekstyl do Merkurego, pozycję do Jowisza i kwadraturę do Marsa, co może poskutkować przeforsowaniem zmiany jakiejś ustawy albo będzie dotyczyć wstrzymania czegoś. A u Jarosława Kaczyńskiego Saturn wykona manewr zawracania na jego księżycu, o ile go tam ma w ogóle, co poskutkuje bardzo mocnym ugodzeniem w jego emocje. Jeśli ktoś z Was ma księżyc w okolicy 19 stopnia w rybach, Pannie, Strzelcu albo Bliźniętach, to radzę się przygotować na turbulencje emocjonalne w okolicy początku lata przyszłego roku. Na skalę światową niektóre rządy państw mogą przekraczać swoje kompetencje, mieć problemy z ustalaniem jakichś zasad, poruszać się jak po ruchomych piaskach. Z innej strony mogą na przykład dopasowywać jakieś ustawy pod oczekiwania społeczeństwa. Zależy od konkretnego horoskopu państwa oraz panującej w niej władzy. Tyle o polityce. Teraz tranzyt Saturna przez domy w horoskopie. Spójrzcie sobie, gdzie macie Saturna w waszym horoskopie oraz znak Koziorożca, bo to zabarwi jego działanie w waszym życiu. Dam po kilka przykładów dla każdego domu. Jeśli przechodzi Wam przez pierwszy dom, jeżeli w Waszym życiu pojawił się jakiś obowiązek albo coś zaczęło Wam ciążyć, to spróbujcie sobie dopasować rozwiązanie tego na własny sposób, tak żeby Wam było wygodnie. Jeśli pojawiliście się w jakimś nowym miejscu, to jest wyzwanie do tego, żeby się tam odnaleźć. Jeśli przechodzi Wam przez drugi dom, to trzeba spojrzeć na swoje finanse. Nie dajcie się wciągnąć w jakieś szemrane inwestycje. Lepiej sobie znajdźcie sposób, jak zachować balans między wydawaniem a oszczędzaniem. Wasze poglądy mogą zostać w jakiś sposób zrewidowane. Może były zbyt restrykcyjne. Może być tak, że pewne wydarzenie spowoduje, że zmienicie wyznawane przez Was wartości. Jeśli przechodzi Wam przez trzeci dom, to jest dopasowanie sposobów komunikacji oraz przemieszczania się tak, żeby było Wam wygodnie. Może zmienicie samochód na taki, który mniej pali, albo mniej się psuje, albo załatwicie mu garaż. Trzeci dom to jest typowo miejsce braci, sióstr, sąsiadów oraz okolicy domu. Może na tym polu trzeba będzie coś uporządkować. Jeśli przechodzi Wam przez czwarty dom, sprawy domu i rodziny wychodzą na pierwszy plan. Dochodzenie do tego, kto jest odpowiedzialny za co, może się trochę rozmywać. Najlepiej porozkładać obowiązki tak, żeby każdy mógł się z nich wywiązać. Jeżeli jakaś rzecz w Waszym domu ledwo co już spełnia swoją funkcję, to w tym czasie może się już całkiem rozlecieć. Jeśli przechodzi Wam przez piąty dom, dzieci mogą zacząć wchodzić na głowę. Wyzwanie jest tu takie, żeby jakoś to ogarnąć. Rozwój ich psychiki jest w Waszych rękach. Pod kątem hobby zawsze warto znaleźć czas, żeby oddać się swoim pasjom, szczególnie teraz, kiedy można wypłynąć na szerokie wody inspiracji. Jeżeli jesteście sami, to możecie znaleźć kogoś starszego od siebie. A jak macie koziorożca w trzecim domu, to ten tranzyt może dotyczyć właśnie porozumiewania się z ukochaną osobą, no albo ze swoim dzieckiem. Jeśli przechodzi Wam przez szósty dom, jest to wprowadzenie rutyny do codziennego grafiku. Teraz praca i obowiązki w domu wyjdą na pierwszy plan. Warto sobie to poukładać tak, żeby było Wam wygodnie. Szósty dom to jest także dom zdrowia. Warto by spojrzeć na nie, zadbać trochę.
Tak samo dom zwierząt. Może na przykład wasze akwarium potrzebuje glonojada na przykład. Jeżeli macie koziorożca w czwartym domu, może dotyczyć to jakichś ulepszeń bądź napraw w domu, tak żeby było Wam wygodniej i bezpieczniej. Jeśli przechodzi Wam przez siódmy dom, Saturn tranzytując siódmy dom często rewiduje, czy dana relacja nadaje się do sformalizowania lub zakończenia. Może być tak, że zaczniecie spotykać osoby uduchowione, jakieś intuicyjne, czy w trakcie terapii. Jeśli macie koziorożca w piątym domu, może to dotyczyć związków miłosnych. Fokus padnie na to w tym czasie. Bądź pokażecie innym na przykład jakieś swoje dzieło. Jak macie koziorożca w szóstym, no to może dotyczyć to pracy, którą dajecie innym, na przykład jakąś pomoc. Jeśli przechodzi Wam przez ósmy dom, tu może być różnie. Transformacja struktur to tutaj motyw przewodni, dokopywanie się do sedna również, chociaż nie wiem, czy to sedno zobaczycie, bo ryby to niezmierzone wody. Jeśli macie koziorożca w szóstym domu, może to dotyczyć zmiany bądź warunków pracy lub metamorfoza podejścia do wykonywanych obowiązków. Połączenie szóstego i ósmego domu również to również branie na przykład czegoś na kredyt, na spłacanie w ratach. Jeśli przechodzi Wam przez dziewiąty dom, połączenie dziewiątego domu i ryb to poszukiwanie ukrytych prawd, czy też ideologii, która pasuje do Waszego systemu wartości. Jeśli macie siódmy dom w koziorożcu, to możecie zacząć spotykać kogoś. Jak już jesteście w związku, może dojść do jego sformalizowania, a jeśli nie, to po prostu wspólne podróże, czy też wychodzenie na jakieś eventy. Jeżeli koziorożca macie w szóstym domu, może być to podwyższenie Waszych kwalifikacji, jakiś wyjazd służbowy, czy też dostanie umowy na czas nieokreślony. Jeśli przechodzi Wam przez dziesiąty dom, jeżeli co dopiero zaczęliście nową pracę, to może być czas, kiedy będziecie się odnajdywać na nowym terenie. Jeśli nie, no to w obecnej pracy obowiązki czy też odpowiedzialność za cokolwiek może się trochę rozmywać. Żeby pozytywnie wykorzystać energię Saturna w rybach w dziesiątym domu, możecie poszukać rozwiązań w nieoczekiwanych miejscach. Uważałabym, co komu mówicie w miejscu pracy, żeby to nie obróciło się przeciwko Wam. Jeśli przechodzi Wam przez 11. dom, przebywanie w grupach jest tutaj motywem przewodnim, chociaż może dojść do tego, że będzie Będziecie mieć ograniczony czas na spotkania z przyjaciółmi z jakiegoś powodu. Jeżeli będą potrzebować Waszej pomocy, to może warto znaleźć troszkę czasu. Pójście na jakieś kursy czy zajęcia grupowe, żeby na przykład poszerzyć swoje horyzonty, to bardzo dobry pomysł w tym czasie. Jeśli przechodzi Wam przez 12. dom, możecie mieć więcej realnych snów w tym czasie. W pozytywnym sensie to wyciąganie na wierzch ciekawych rzeczy z Waszej psychiki i na przykład zainspirowanie się tym i stworzenie czegoś w realnym świecie. Z negatywnej mogą to być obciążenia właśnie na tle psychicznym. Na przykład znaleźliście się w jakimś nowym miejscu i wyzwanie jest tu, żeby się odnaleźć. To by było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!